Cześć!
Cześć.
Widzę, że jak zwykle u Was dużo się dzieje.
Tak, dużo się dzieje. Zresztą tak jak wiesz doskonale, tutaj nas znając, od wiosny do późnej jesieni mamy cały czas pełno pracy.
I co tam dzisiaj w planach?
Kukurydza na kiszonkę, siew rzepaku, uprawa pod zboża ozime. No i niestety obserwuję pierwsze objawy chwościka w buraku.
To co, jedziemy zobaczyć?
Jedziemy. Znajdujemy się w gospodarstwie nasienno-rolnym Bovinas w Chodowie. Jest to centrum Polski, tuż przy drodze krajowej 92. Prowadzimy tutaj produkcję na powierzchni około 2,5 tysiąca hektarów. Główną grupą roślin uprawnych są tutaj zboża, w tym kukurydza. Oprócz tego rzepak ozimy, bobowate grubonasienne, słonecznik oraz burak cukrowy. Produkcja zwierzęca skupia się na produkcji mleka. Z krów mlecznych mamy około 900, natomiast samego bydła ogółem około 1800 sztuk.
Z gospodarstwem rolno-nasiennym Bovinas pracujemy bardzo blisko od 4 lat. Wdrażaliśmy tutaj technologię CONVISO SMART w burakach cukrowych, ale także z bardzo dobrymi wynikami uprawiamy rzepak ozimy czy też kukurydzę zarówno na kiszonkę, jak i na ziarno. Z punktu widzenia rolnika uważam, że struktury Customer Centric są korzystne, dlatego że łatwiej jest budować relacje, ta obsługa klienta jest bardziej kompleksowa.
Współpraca z KWS-em trwa wiele, wiele lat. Z samym Kamilem Kawką znamy się od około 4 lat i muszę przyznać, że odkąd jest jedną osobą do kontaktu w tej firmie, to współpracuje się o wiele łatwiej niż było to w latach wcześniejszych. Nasze rozmowy mogą być prowadzone kompleksowo, nie tylko dotyczyć jednej uprawy, lecz wielu. Z firmy KWS siejemy rzepak ozimy, kukurydzę oraz buraki w systemie CONVISO SMART.